Może ty powiesz, co dzisiaj robimy.
Dzień dobry. Jadę zawieźć Władka do logopedy. No i tyle w sumie. Ja jadę jako szofer po prostu.
Tak, dzisiaj jest drugi dzień vlogowania. Poprzedni odcinek chyba już dodałem. Natomiast właśnie dzisiaj Wojtek mnie zawozi, bo to jest bardzo daleko na Wawrze chyba.
Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale daleko.
Tak, będę mieć mój pierwszy taki... Pierwszy raz będę mieć rehabilitację, jeżeli chodzi o mój język. To jest przygotowanie do jednego z zabiegów, które będę robić przed jeszcze operacją na obie szczęki. Natomiast tak, dzisiaj Wam opowiem, jak było na tej rehabilitacji. Sam się dowiem też, co to będzie dokładnie, bo to jest pierwszy raz. Natomiast jak już wsiądziemy do samochodu, to Wam w sumie dokładniej opowiem o też całym procesie tego, co robiłem wcześniej, czego się dowiedziałem przed tą operacją obuszczękową na ten temat. Tak, także w samochodzie Wam trochę poopowiadam, natomiast coś, czego nie wiecie od poprzedniego odcinka, w sensie od poprzedniej serii, która była 7 miesięcy temu, że Wojtek wtedy się uczył dopiero tak jakby na nowo prowadzić, ale teraz już prowadzi tak w pełni zawodowo, można powiedzieć.
No, nie powiedziałbym, ale idzie coraz lepiej.
Tak, jest bardzo dobrze. Dostał samochód w spadku po mamie.
Nie w spadku, moja mama żyje, po prostu...
W spadku w sensie, że miała go wcześniej twoja mama.
Tak. Tak.
<laughs> Nie, no może faktycznie ktoś mógł to tak odebrać. Więc tak, mamy samochód, ja nie umiem nim jeździć, aczkolwiek ja jestem wożony aktualnie, ale ja to za to płacę za benzynę.
To prawda.
Także tak, będziemy jechać samochodem, więc się mega cieszę, bo to jest bardzo daleko, także mi się to przyda. No i tam Wam właśnie opowiem więcej na temat tego, czym jest w ogóle ta operacja obuszczękowa, bo możecie też nie kojarzyć. No i tak, więc zaraz wsiadamy. Idziemy do samochodu. Ale mamy taki czarny samochód. Jaka to jest marka? Opla mamy. O, i proszę bardzo, Wojtek wsiada na miejscu kierowcy. <laughs> Nie nagrywałem.
Co? To dobrze, bo nie wiem, co powiedzieć.
Teraz nagrywam. W każdym razie jesteśmy oboje podpięci pod mikrofonem, bo stwierdziłem, że jeżeli Wojtek postanowi, że będzie chciał się udzielić i coś tam tutaj jeszcze od siebie dodać, to fajnie, żeby też miał swój mikrofon podłączony.
Tak. Tak.
Mam też nadzieję, że te dźwięki w sumie w miarę jakoś dobrze są wyłapywane przez te mikrofony, no ale mniejsza o to. W każdym razie pogadajmy sobie o tej operacji, do której się szykuję, czyli że operacji na obie szczęki, jak ona wygląda i też w ogóle po co ona mi jest, czy dlaczego jest mi potrzebna. No więc w moim własnym odczuciu jest to tylko i wyłącznie potrzeba estetyczna, bo moja twarz po prostu nie wykształciła się w taki sposób, jaki powinna była, czy mogłaby, gdyby za dzieciaka o jedną rzecz zadbano.
Właściwie o parę rzeczy, ale to jest tak, że jedna na drugą się nakłada i przez to powstają te problemy. I po prostu moja szczęka, zarówno górna i dolna, czyli że żuchwa i szczęka, nie wysunęły się wystarczająco daleko. Przez co wizualnie to wygląda średnio, ale też ma to zdrowotne konsekwencje takie, że mam mniejsze drogi oddechowe, co może wpływać na po prostu dotlenienie mózgu, dotlenienie całego organizmu, straty taty i to tak lawinowo, kaskadowo może wpływać negatywnie na bardzo dużo różnych rzeczy. Nie pamiętam jakich, ale ogólnie zdrowotnie podobno to też jest źle, jak są drobne, małe drogi oddechowe, więc lepiej to poprawić. Ja się tym tak bardzo nie interesowałem, bo mnie najbardziej interesuje kwestia estetyczna. Dlaczego tak się dzieje, że szczęka może nam nie wyrosnąć? Jest na to kilka powodów. Przeważnie jest to postawa języka, w sensie ma wpływ na to postawa języka, to jak oddychamy. No, ale tak, głównie chodzi o tą o postawę języka w jamie ustnej wtedy, kiedy nie mówimy, wtedy, kiedy śpimy, wtedy, kiedy nic nie jemy, czyli że wtedy, kiedy po prostu nasze usta są zamknięte, bądź powinny być zamknięte, bo niektóre osoby oddychają na przykład zamiast nosem ustami. Ja jestem temu winny, bardzo często właśnie chodzę tak i wiecie, nie oddycham nosem. A kiedy moje usta są zamknięte, to język nie znajduje się w poprawnym położeniu. Prawidłowo on powinien leżeć na podniebieniu, przyklejony, przyssany właściwie praktycznie od jedynek aż po prawie że całą długość. Niektórzy nie mają takiej postawy języka po prostu naturalnie, bo się nie nauczyli albo na przykład mieli za dzieciaka bardzo często zatkany nos, przez co musieli oddychać ustami, przez co ta postawa języka się wykształciła taka, a nie inna, nieprawidłowa. U innych jest to troszkę bardziej skomplikowane. Ja jestem z tej grupy, która ma to troszeczkę bardziej skomplikowane, ponieważ za dzieciaka robi się, jeżeli ktoś postanowi to sprawdzić, robi się niemowlakom takie badanie, czy ich wędzidełko pod językiem nie jest przypadkiem za ciasne. Wędzidełko to jest taka nić łącząca spód języka do jakby spodu żuchwy. Jak byś nazwał tą część?
No, taka tkanka miękka, która łączy po prostu nasz język z tkankami, które znajdują się... Nie wiem w sumie, jak to nazwać dokładnie. W sensie, no wędzidełko to wędzidełko, nie wiem po co drążyć temat.
No dobra, chciałem po prostu takiej bardziej prawidłowej
<laughs> Tak. Nie powiem ci, nie pamiętam.
medycyńskiej nazwy, bo Wojtek studiuje medycynę, to myślałem, że nam tutaj coś podpowie.
Znaczy, no nie, <laughs> nie podpowiem.
Straż pożarna jedzie.
Tak, tak.
No mniejsza o to. W każdym razie jest to coś, co po prostu ten język do nie podniebienia, tylko pod tego podziemienia, <laughs> podpieklenia łączy. I niektórzy mogą to mieć ciasne, takie dość mocne, to wędzidełko może być na tyle jakby skrócone, że uniemożliwia właśnie tą poprawną postawę języka, bo wtedy, kiedy próbujecie wasz język ułożyć na podniebieniu, to ono przez to, że jest takie krótkie, ciągnie was do dołu. No ja mam właśnie ten problem. Byłem właśnie u laryngologa, bo wiedziałem, że chyba coś tam jest nie tak. Zapytałem się też ostatnio ortodontki, bo jak wiecie, noszę aparat na zębach, czy jej zdaniem przypadkiem moje wędzidełko nie jest trochę za ciasne. Powiedziała, że nie jest pewna, być może trochę tak. No i powiedziała, żebym właśnie wybrał się do laryngologa, poleciła mi konkretnego i ja się wybrałem właśnie do laboratorium mowy, do którego teraz zresztą jadę. To nie jest żadna współpraca ani reklama, po prostu z polecenia mojej ortodontki poszedłem po prostu do tego miejsca, które ona uznała za dobre. No i tam się dowiedziałem, że moje wędzidełko jest bardzo jakby na zaawansowanym poziomie bycia super złym i super robiącym mi problemy w całej takiej tak naprawdę od klatki piersiowej wzwyż w moim ciele, bo powiedziała mi laryngolog i zresztą to jest też coś, czego mniej więcej się spodziewałem po tym, jak robiłem sobie research w internecie, że to wędzidełko nie tylko spowodowało, że przez to, jak bardzo jest ciasne, że mam złą postawę języka, przez co cały czas jakby nie miałem tej odpowiedniego nacisku jakby na szczęki w trakcie dojrzewania, przez to, że język był prawidłowo ustawiony i tym językiem sobie tej szczęki do przodu nie wysunąłem, dlatego ona jest cofnięta. Przy okazji powiedziała, że mam zrotowaną nieprawidłowo głowę, przez to, żeby właśnie sobie jakby odgruzić te drogi oddechowe, które są małe, które nie wyrosły, żeby je troszeczkę sobie otworzyć, ustawiam głowę nieprawidłowo. Do tego przez to, że to wędzidełko jest dość ciasne, a ono idzie jakby praktycznie od tutaj pod językiem aż do górnej części klatki piersiowej, to, że też się garbię. No i zaleciła mi, że muszę wybrać się na po pierwsze rehabilitację na język, po drugie na rehabilitację na kręgosłup, na którą jeszcze się nie zapisałem, a po trzecie, potem jak już wykonam rehabilitację języka przez odpowiednią ilość czasu, bo tam będzie kilka spotkań, będę mieć zabieg podcięcia wędzidełka, więc będę miał taką jakby mini operację jeszcze przed docelową operacją na obie szczęki. Ale to akurat powinna być bardzo, bardzo łatwa operacja. U dzieci to w ogóle podobno właśnie jak się sprawdza u dzieciaków, niemowlaków, to podobno jest mega proste, podcinają to laserem w 3 sekundy, nikt nic nie czuje, nikt nic nie pamięta.
Natomiast u dorosłych to już troszeczkę bardziej jest skomplikowane po prostu. Ale tak, więc będę mieć tą operację na podcięcie wędzidełka, tą rehabilitację na język i to jest wszystko właśnie w przygotowaniu do tej operacji na obie szczęki. Ja myślałem, że to będzie takie bardzo proste, że tylko założę aparat, bo do operacji na obie szczęki zęby muszą być idealnie proste i idealnie do siebie jakby spasowane, żeby podczas przesuwania tych obu szczęk po prostu dało się je ułożyć tak, żeby one później po zrośnięciu, kiedy szczęka Wam przyrośnie na nowo do twarzy, żeby one były, no pasowały do siebie po prostu. Więc aparat to wiedziałem, że będzie obowiązkowy, natomiast tych innych rzeczy nie spodziewałem się, że będą obowiązkowe, bo tak naprawdę teoretycznie nie są, ale ja czułem, że muszę do tego podejść bardziej kompleksowo i się cieszę, że zrobiłem research i że wybrałem się do laryngologa i że też wybiorę się na rehabilitację na kręgosłup, bo to też będzie miało później wpływ na to, jaką trwałość będzie mieć ta operacja obuszczękowa, bo tak naprawdę też się dowiedziałem, że nie wystarczy sobie odciąć te szczęki i ustawić się na nowo i już do końca życia być zadowolonym, bo jeżeli nie ma tego wsparcia przez język, jeżeli nie nauczymy tego języka prawidłowo siedzieć na tych szczękach, w tych szczękach, to pomimo, że ta szczęka była zoperowana i przesunięta do przodu, ona może się zacząć po prostu z powrotem cofać, bo no, w twarzy czaszce nie zachodzą odpowiednie procesy, które powinny tam zachodzić. A drugą kwestią jest to, że no to też nie będzie miało jakby, ta operacja nie będzie miała żadnego wpływu na moją postawę ciała, na moją rotację głowy i na to, że się garbię, więc tak, to myślę, że spróbuję załatwić po prostu wszystko za jednym zamachem. No i jeszcze kończąc temat właśnie tego, jak w ogóle taka operacja obuszczękowa wygląda, bo wygląda ona dość ciekawie. Jeżeli o tym nigdy nie słyszeliście, no to możecie być lekko przerażeni. Ja jestem przerażony, bo spodziewałem się, że jak się obudzę po takiej operacji, to będę w niesamowitym bólu. No i później przez dobre pewnie 3 miesiące będę miał na stałe zasznurowane zęby drutem od aparatu. Nie będę mógł otwierać ust, nie wiem, jak ja będę nagrywać filmy na YouTube, ale ogólnie będę mówić pewnie w taki sposób. Witajcie, jak się czujecie? Bo zęby nie będą mogły być w ogóle otwierane. Chociaż to nie brzmiało aż tak źle. Widziałem dziewczynę na TikToku, która mówiła bardzo tak szypiąco. Nie wiem, może to sobie wypracuję, a po zdjęciu aparatu może jeszcze magicznym cudem będę jeszcze wyraźniej mówić.
No ale mniejsza o to, więc będę miał złączone te zęby, będę mieć płynną dietę, pić wszystko przez słomeczkę. Natomiast sama operacja wygląda tak, że w zależności od tego, czy to jest operacja na obie szczęki, czy na górną albo dolną, bo można też w zależności od waszych potrzeb zrobić tylko na jedną konkretną szczękę tę operację. W moim wypadku na obie szczęki. No więc przy górnej szczęce wygląda to tak, że po prostu wzdłuż linii dziąs nad zębami, tuż prawie że pod nosem, w sensie podwijają wam najpierw wargę górną, odcinają te dziąsła tak do góry, żeby dostać się pod praktycznie podstawę nosa od środka i następnie odcinają wam całą górną szczękę. Tak jakbyście sobie wyobrazili protezę, taką wiecie, pełną protezę dla babci albo dla dziadka, którą oni sobie zakładają do ust, to w ten sposób odcinają szczękę i później ją wysuwają bądź cofają, w zależności od tego, co jest wam potrzebne, i przykręcają takimi płytkami, nie wiem, metalowymi, tak to określmy. Więc to już jest samo straszne. Na dole to wygląda troszkę inaczej, bo nie odcinają jakby zębów, tylko odcinają całą żuchwę. Mniej więcej tutaj, gdzie się zęby kończą, te na dole, robią takie przecięcie jakby na płasko, mniej więcej pod takim kątem, jak pokazuję. Tak wiecie, na wprost tutaj mniej więcej przycinają żuchwę. Ja Wam też będę wstawiać obrazki albo filmiki, żeby Wam to też wizualnie zaprezentować. I później znowu tą część można wysunąć albo cofnąć. W moim wypadku będzie to wysuwane. Można też przy okazji te szczęki rotować, czyli że jak się na przykład odetnie górę, to można ją zamiast wysuwać, można ją po prostu trochę przekręcić w odpowiednią stronę. No. Na całe szczęście wszystko się odbywa od środka jamy ustnej, więc nie będzie żadnych blizn na zewnątrz. Ale no, możecie usłyszeć, że operacja brzmi mega poważnie i bardzo strasznie. Ja jestem osobiście przerażony. Do tego jeszcze chcę przesunąć trochę podbródek, czyli że też przed zębami na dole odciąć dziąsła i tak dalej i odciąć jakby koniuszek bródki i też przesunąć do przodu. To jest mój cały zestaw, który...
Teraz będzie skrzypieć wycieraczka, sorki.
A spoko, ja i tak już opowiedziałem główną część tego, jak wyglądają te docelowe zabiegi, jak wygląda cały proces. W międzyczasie oczywiście zęby musiały być wyleczone, w międzyczasie trzeba było porobić masę rentgenów, pewnie jeszcze parę rentgenów i odcisków takich, wiecie, pobraniowych mnie czeka. Ale na razie tak wyglądał proces, a dzisiaj Wam jeszcze, jak już wyjdę od laryngologa, opowiem, czego się dowiedziałem w kontekście właśnie tej rehabilitacji na język, bo sam jestem ciekawy, jak to ma wyglądać. Na razie, po mojej pierwszej wizycie, gdzie robiliśmy test, jedyne co miałem robić codziennie, masować podstawę języka, robić takie 5 ruchów, jakbym chciał coś z pod języka wytrzeć i wyciągnąć później język do góry.
Ale nie wiem, czy to robiłem dobrze, więc może dziś też się dowiem, czy robiłem to dobrze. No ale tak, główny zarys operacji macie już ode mnie przedstawiony. A jeżeli macie jakieś pytania na ten temat, to zadawajcie je w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć. I jedyna rzecz, którą od razu powiem, nie robię tego na NFZ. Mógłbym spokojnie, gdybym miał ubezpieczenie, a którego nie mam.
Tak, to jest, myślę, kluczowe.
Tak, ale też nie robię tego na NFZ, bo w tym momencie jest już delikatnie po ptokach, bo no, na NFZ musiałbym bardzo długo czekać, a ja już nie mogę czekać przez to, że aparat jest założony i cała jakby machina się zaczęła, proces się zaczął. Ja nie mogę sobie na przykład stwierdzić, że teraz ok, moje zęby są już wyprostowane do momentu, do którego można byłoby się operować, no ale nie mam jeszcze daty na NFZ, to czekamy. No niestety nie mogę czekać, więc muszę pójść i zrobić to prywatnie. No, natomiast tak, mój poziom cofnięcia szczęki jest na tyle poważny, że spokojnie mógłbym to zrobić na NFZ, no ale na razie to jest tyle, co chciałem Wam powiedzieć. W razie pytań zadawajcie, a teraz Wojtek się ucieszy, bo będziemy mogli włączyć muzyczkę i sobie pośpiewać. No a ja Wam będę właśnie mówić dalej już po wizycie u laryngologa, co i jak tam było. Dojechaliśmy na miejsce, udało nam się. Jesteśmy trochę pół godziny przed czasem, znaczy w sensie równo pół godziny przed czasem, więc chwilę sobie posiedzimy w samochodzie. Udało się też zaparkować na całe szczęście, bo nie wiedzieliśmy, czy będzie gdzie zaparkować. Chciałbym Wam pokazać okolice tego miejsca, żebyście zobaczyli też, jak ten budynek wygląda, ale nie mogę, bo pada deszcz. A ta kamera jest bardzo, bardzo niewodoodporna, także no, nagram Wam po prostu środek. Zapytam też, czy mogę cokolwiek nagrać, gdzieś tą kamerkę postawić z boku z tej rehabilitacji, cokolwiek to ma być. W ogóle mam tam dzisiaj dwie wizyty. Jedna to jest rehabilitacja, druga to nie wiem, co to jest. Bo mam o 14 i o 15 wizytę. No ale zobaczymy. Także tak, teraz będziemy z Wojtkiem chillować w samochodzie i wchodzę później.
Ja chciałem się pożegnać. Już nie chcę.
Nie no, powiedz, powiedz, powiedz.
Nie, już nie chcę. Nie mówię.
Powiedz.
Nie.
Bo ja Wojtkowi przerwałem nagrywanie, a on chciał coś powiedzieć.
No, ja już nie chcę. Ja chciałem się pożalić na mapy Google, bo one są upośledzone umysłowo. Ja bardzo się nie zgadzam, kto to wymyślał. Są 4 pasy, moi drodzy. Jak mi każe stanąć na, że tak powiem, drugim pasie od lewej, to ja stoję na tym pasie, a się okazuje, że nie ma 4 pasów, tylko jest 6 pasów.
Tak.
I gdzie ja mam stanąć wtedy? Co się dzieje? Co ta Warszawa... Ja zgłaszam zażalenie, ja tu nie ogarniam takich rzeczy.
Ale na całe szczęście Wojtek bardzo pięknie dojechał. On się stresował, ale ja uważam, że sobie świetnie poradził z tym przejazdem. Ja się bawiłem świetnie, ale to tak to jest, jak się jest pasażerem.
Ja nie. Tak.
No, tak, także sobie siedzimy, czekamy, oglądamy. Nie, po prostu siedzimy i czekamy. No i jesteśmy już w środku. Ja Wam tutaj ten fragment nagram po prostu z voiceovera, dlatego że no tam na miejscu było mało tego, że dużo dzieciaków, to jeszcze nie byłem pewny, czy w ogóle w środku wolno mi nagrywać, także dlatego jest voiceover. Natomiast jak wszedłem, bo tak jak powiedziałem, miałem w środku dwie wizyty. Jak wszedłem najpierw na wizytę laryngologiczną, zapytałem się na miejscu, czy mogę sobie coś tutaj ponagrywać, bo przygotowuję vlogi. No i dostałem odpowiedź, że tak, pod warunkiem, że nie pokażę całego procesu i nie zdradzę wszystkich tajemnic. No i to wszystko jest takie dość dla mnie logiczne, że nie będę o tym jakoś dokładnie mówić, dlatego że mało tego, że to oczywiście jest coś, za co się powinno zapłacić i za co ja zapłaciłem bardzo dużo swoją drogą, bo powiem Wam od razu, że za cały zestaw zabiegów laryngologicznych i rehabilitacji musiałem zapłacić 2500. To Wam daję znać, gdybyście byli ciekawi. Natomiast tak, no nie będę tego zdradzać, dlatego że za takie rzeczy się płaci, za te informacje się płaci, a po drugie, dlatego, że to też jest indywidualnie dobierane do potrzeb waszej jamy ustnej, można tak powiedzieć. Więc to, co sprawdzi się u mnie i te ćwiczenia, które ja mam robić, no po prostu mogą Wam do niczego się nie przydać. Natomiast tak, na zajęciach laryngologicznych zostałem nauczony nowych ćwiczeń, w jaki sposób masować język i ogólnie jakby całą jamę ustną, razem z takimi dość kontrolnymi, takimi intensywnymi zdjęciami. <laughs> Czułem się trochę pogwałcony, bo to już drugi raz, kiedy tak mi wkładali ręce do ust i robili zdjęcia, no ale mniejsza o to. Natomiast po tych zajęciach, w ogóle te masaże są też trochę bolesne, ale to może o tym za chwilkę. W każdym razie kolejne zajęcia tuż po właśnie laryngologicznych były miałem rehabilitację. I to była znowu to był taki jakby masaż wykonywany, ale troszeczkę inny, też na twarz, na język, może nie, bardziej na policzki i na mięśnie w twarzy, no i też okolice właśnie szyi i tych górnych części barków. I to też może nie było jakieś genialnie przyjemne, ale troszkę przyjemniejsze niż ta część laryngologiczna. No i po tym wszystkim Wojtek przywiózł mnie do domu, co prawda trochę się denerwował, bo mało tego, że był korek, ale tego się spodziewaliśmy, ale się jeszcze denerwował, dlatego że musiał się wyrobić na sprawdzian, bo tak jak powiedziałem, studiuję medycynę i dzisiaj był jakiś taki sprawdzian online, do końca nie pamiętam, chyba z czytania tego takiego kardiologicznego wykresu, nie pamiętam, no nieważne, mniejsza o to. Więc tak, na szczęście się wyrobiliśmy, on wszystko zdał na piątkę, on jest jednym z najlepszych w ogóle studentów na roku, Od już chyba 3 lat, bo on jest teraz na trzecim, o ile się nie mylę, roku. Także tak, dla niego jak najbardziej gratulacje. Natomiast co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No więc jeżeli chodzi w ogóle o same masaże, tak jak powiedziałem, one nie są najbardziej przyjemne. Nawet bym powiedział, że są dość bolesne. Niezależnie od tego, czy wykonywałem je sobie sam, bo w domu też, jak Wam pokazywałem wczoraj, jakby robiłem masaż nie podniebienia, tylko tej dolnej części pod językiem, to było dość bolesne. Teraz doszły nowe rzeczy, które również są dość bolesne niestety, ale na pocieszenie wiem, że z każdym następnym razem, im bardziej te tkanki są rozmasowane, tym po prostu lepiej będę to znosić i mniej mnie to będzie boleć, do momentu, aż to w ogóle przestanie boleć. No więc <laughs> na to liczę, może za jakiś czas się to uda. Natomiast druga rzecz, którą miałem dodać, to jest to, co zapytałem się, za jaki czas będę mógł mieć robioną operację na ten język, to podcinanie wędzidełka. No i okazało się, że tak naprawdę już przy następnej wizycie będziemy mogli o tym myśleć i na ten temat jakby troszeczkę dokładniej rozmawiać, więc być może ta operacja podcięcia wędzidełka będzie w dość niedługim czasie. W ogóle mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam dźwięk, bo Wojtek ogląda coś na telewizorze trochę głośno, a i widzę, że mimo, że tutaj na podłodze leży pies, to kot też wygląda. Może złapie Lunę i się z Wami przywita. Luna, kić, kić, kić. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie. Proszę bardzo, jestem z Luną, żeby się z Wami przywitać. No ale, tak jak powiedziałem, następna wizyta będzie już... <laughs> Teraz Blue chciała się z nią pobawić, bo Blue bardzo lubi Lunę. Prawda, Blue? Kto lubi Lunę? Kto lubi Lunę? I teraz Pixa też do nas stała. O, proszę bardzo, szczęśliwa rodzinka, chociaż może kot nie najbardziej. Gdzie ona uciekła? Ona uciekła sobie tutaj na stół, na blat w kuchni. O, teraz Luna siedzi tutaj, a ja cały czas się doświetlam moją latareczką, tą, którą Wam pokazywałem wczoraj, więc wchodzę do ciemnej kuchni, a i tak się światłość dzieje. No ale co chciałem powiedzieć, to, że następna wizyta będzie już tą wizytą, w której sobie będziemy mogli ustalać co i jak z operacją pocięcia wędzidełka, a następna wizyta jest za 2 tygodnie, jest dosłownie 20 stycznia, także no też już dość niedługo, co mnie ekscytuje, bo chciałbym to wędzidełko podciąć jak najszybciej. Od tego czasu dostałem informację, że będziemy potrzebować jeszcze paru miesięcy na wyćwiczenie języka, żeby po podcięciu on prawidłowo w ustach funkcjonował. Natomiast właśnie po tym, jak już to wędzidełko jest podcięte, to dowiedziałem się, że potrzebujemy około Nie wiem, dosłownie 2-3 miesiące na to, żeby język doprowadzić do takiego stanu używalności po tym zabiegu podcięcia i następnie już można myśleć o operacji, która być może będzie mogła się odbywać w na przykład wakacje. Nie wiem, czy to się uda, bo wiadomo, że jeszcze chirurg musi mieć termin na to, żeby mnie zoperować. Po drugie, nie wiem, czy to się uda z racji na to, że nie byłem najbardziej rozsądny z moimi pieniędzmi i od tylu lat już wiedziałem, że ta operacja się szykuje i nic nie odkładałem. Teraz mam odłożone z 10 tysięcy po prostu na koncie. Jeszcze na parę przelewów czekam, ale to jeżeli to jest 1/3 kosztu tej operacji, to się będę cieszyć, a po drodze jeszcze czekają mnie jakby miesiące życia, bo mało tego, że jedzenie, no wiadomo, mam nadzieję, że w sumie zarobki dla influencerów nie są pewną rzeczą, bo mogą wcale się nie pojawić. <laughs> Ale mam nadzieję, że będę zarabiać jeszcze w najbliższym czasie. Natomiast no, inne wydatki też się szykują, między innymi w to miejsce przy obrazie, o tutaj mniej więcej, dobra, tak muszę pokazać, bo kamerka teraz mi siedzi. Podejrzewam, że gdzieś mniej więcej w tym miejscu chciałbym w niedługim czasie zamontować klimatyzację. A chciałbym zamontować ją w niedługim czasie, dlatego że wiem, że w wakacje nie wytrzymam. Ja wiem, że ja bardzo długo zwlekam z załatwianiem rzeczy, więc wiem, że jeżeli nie zacznę tego załatwiać teraz, to pewnie tego nie załatwię do wakacji, więc już zacząłem, jakby przygotowałem gdzieś wniosek, muszę go jutro razem z mamą zawiozę do KZB, takiego, co się zajmuje tutaj naszym blokiem. No i później będę chciał się zajmować tym montowaniem, więc na to też pójdą pieniądze. A mówię o tym tylko i wyłącznie dlatego, że no nie mam hajsu na tą operację w ogóle, ani trochę. I mam nadzieję, że do czasu, kiedy będzie ona się zbliżać, to uda mi się te pieniądze odłożyć, bo to jest moje marzenie od wieku. Ja naprawdę pamiętam, nie pamiętam, czy w gimnazjum już o tym marzyłem, ale wiem, że w liceum bardzo intensywnie i myślałem tylko, bo ja jakby nie wiedziałem konkretnie o jakiej operacji, na jaką operację się zdecyduję, ale myślałem o wszelkiego rodzaju sposobach, jak można zakamuflować bądź poprawić tą właśnie moją cofniętą szczękę, a ona jest ogólnie cofnięta dość mocno, bo wy tego nie widzicie tak bardzo, kiedy jestem na wprost, bo wtedy tutaj cień się w miarę jeszcze jakoś rzuca, ale jeżeli ja stanę profilem, myślę, że wtedy zobaczycie, że ta szczęka jest wyraźnie cofnięta, tutaj prawie nie ma szyi, a najgorsze jest to, że ja sobie trochę kompensuję właśnie te drogi powietrzne, żeby mieć czym oddychać, wypychając głowę do przodu, dlatego ja jestem pochylony zawsze i zgarbiony, więc nad tym garbem też na rehabilitacji będę pracować. Gdybym ja chodził wyprostowany w takiej pozycji, jak mi pokazywała pani, która robiła mi badania w tej laryngologii, gdzie ona mówiła, że ja muszę się wyprostować i jakby ciągnąć się głową do praktycznie że sufitu. Zobaczcie, jak ja już wyglądam debilnie z przodu. Tak bym wyglądał, gdybym chodził z wyprostowanymi plecami i z prawidłowo ustawioną głową.
Znaczy wy to widzicie, to wygląda strasznie. Strasznie to wygląda i dlatego ja dzisiaj nawet powiedziałem otwarcie pani od rehabilitacji, że no i rozumiem jej rady i ćwiczenia, które mam robić, bo ona mi też zadała ćwiczenia do domu, które mam robić, że ja rozumiem te ćwiczenia, ale że zanim nie będę miał tej operacji, to ja bardzo przepraszam, ale ja i tak nie będę chodzić wyprostowany, nie mam zamiaru nawet, gdyby moje ciało było w stanie to zrobić, dlatego że ja po prostu nie będę tak wyglądać, nie godzę się na to. Nie. Jeszcze najgorzej, że nie jestem teraz najszczuplejszy, w sensie nie jestem jakiś super otyły, miewałem gorsze <laughs> okresy, tak mi się wydaje, z moją wagą, ale nie jestem super szczupły, a to też mi nie pomaga, bo w moim wypadku każdy kilogram bardzo, bardzo widać w twarzy, dlatego że czaszka jest mała, więc tłuszczu proporcjonalnie na twarzy wydaje się, że jest więcej. Także tak, dzisiaj, tak jak powiedziałem, tak jak obiecałem wczoraj, zrobiliśmy sobie właśnie przegląd tego, co już więcej, bo ten vlog i tak chyba wychodzi dość długi, więcej już dzisiaj nic nie będę nagrywać, nic nie będę więcej dodawać, wstawiać, mówić, bo myślę, że po prostu go dodam dzień po dniu. Wczoraj był jeden, dzisiaj będzie następny, a następny vlog pojawi się już, myślę, za jakiś czas, bo też w najbliższych dniach nic ciekawego w ogóle nie robię, także nie będzie co też zbytnio nagrywać. A w weekend wiadomości kosmetyczne, więc to też będzie coś innego, czym się będę zajmować. Także to na tyle dzisiaj. Wiem, że ten vlog może był taki, wiecie, bardzo stacjonarny, bo no mało pokazałem dzisiaj, ale tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, moje założenie, vlogi mają od 25 do 35 minut. Dzisiaj jest właśnie chyba bliżej tych 30, no i chciałbym, w sensie już nie mam gdzie wcisnąć więcej materiału. Zresztą nic ciekawego nie mam do nagrania, jeżeli chodzi o jakieś... Nie mam pomysłów, ja nie umiem robić tych takich shotów mega kreatywnych ujęć, ale może mi się znaczy uda. No zobaczymy. Ja cały czas kombinuję, staram się i będę starał się dalej właśnie, żeby wymyślać jakieś jeszcze ujęcia, żeby to wszystko urozmaicić. Natomiast na razie macie takiego dość surowego mnie, który opowiada o swoim życiu i o swoich doświadczeniach i przygotowaniu pod operację obuszczękową. Psy szczekają, nie wiem czemu. Więc tak, jeżeli Was też czeka taka operacja, bo widziałem, że już mam takie komentarze, że też na kogoś to czeka, to mam nadzieję, że mój proces będzie pomocny i nie będzie odstraszający, bo ja jestem przerażony tym rekonwalescencją po prostu. No ale mniejsza o to. Za dziś Wam dziękuję i widzimy się, myślę, już chyba dopiero w niedzielę na wiadomościach kosmetycznych. Buziaki.